Twój organizm można porównać do skomplikowanej maszyny. Kiedy dostarczasz mu odpowiednie paliwo w postaci wartościowych składników odżywczych, funkcjonuje znacznie lepiej niż w momencie zapychania go tłuszczem i cukrem. Efekty zdrowej diety są zauważalne niemal od razu. Odczujesz więcej energii, poprawisz swoją koncentrację i unikniesz uczucia zmęczenia czy braku chęci do działania w trakcie dnia. Natomiast zdrowa dieta to coś więcej niż tylko unikanie słodyczy i fast foodów. Chodzi o świadome wybory i wprowadzanie zdrowszych zamienników. Na przykład zamiast białego chleba wybierz ten pełnoziarnisty. Takie wydawałoby się drobne zmiany dostarczają organizmowi więcej wartościowych składników odżywczych, które wspierają jego poprawne funkcjonowanie. Musisz wiedzieć, że dieta ma wpływ na każdy aspekt twojego życia. Od wyglądu, przez wyniki na siłowni, aż po samopoczucie i poziom energii. W poprzednim odcinku mówiłem już o tym, jak jedzenie wpływa na twój wygląd zewnętrzny. Dziś chcę Ci pokazać, jak ogromną rolę dieta odgrywa w codziennym funkcjonowaniu i jak może wpłynąć na poprawę twojego samopoczucia oraz wydajności. Musisz wiedzieć, że to, co jesz, ma bezpośredni wpływ na poziom cukru we krwi, a ten decyduje o twojej energii, wydajności i nastroju. Posiłki bogate w węglowodany, zdrowe tłuszcze i białka pomagają utrzymać stabilny poziom cukru, dzięki czemu unikniesz nagłych skoków i spadków energii, które powodują zmęczenie. Mówiąc prościej, sięgaj po produkty takie jak pełnoziarniste pieczywo, awokado czy jajka. Taka kanapka z rana to szybki i zdrowy posiłek, który da Ci energię na start dnia oraz nie sprawi, że poczujesz się jeszcze bardziej zamulony niż byłeś. Na koniec prosta zasada, którą warto wprowadzić już w tym momencie, a brzmi ona następująco. Nie jem i nie piję nic niezdrowego w domu. Dzięki niej zmiana nawyków będzie łagodna, a ty nie oszalejesz z powodu braku cukru, ponieważ będąc na mieście bez problemu możesz sięgnąć po jakiś słodycz. Siłownia to nie tylko miejsce do budowania mięśni, to również przestrzeń, gdzie kształtujesz swój charakter oraz rozwijasz mindset gotowy do poświęcenia i ciężkiej pracy. Korzyści, jakie z niej płyną, są niemal nieograniczone, a wszystko to w cenie zaledwie 3 kebabów miesięcznie. Najważniejsze podczas tej pięknej podróży będą 3 rzeczy: systematyczność, dieta oraz plan treningowy. Jeśli nie będziesz systematyczny, twój progres będzie przypominał wahania na giełdzie, a nie stabilną linię, która stopniowo idzie w górę. Jeśli nie będziesz miał diety bogatej w białko, twoje mięśnie nie będą miały odpowiednich warunków do wzrostu, ponieważ nie dostarczysz im wystarczającej ilości budulca, w efekcie czego twoje postępy będą opóźnione. Jednak za wszelką cenę unikaj częstego spożywania białka w proszku lub tego przetworzonego, znajdującego się m.in. w skyrze. To białko zawiera sztuczne dodatki, przez co traci dużą część naturalnych właściwości i jest mniej wartościowe. O wiele lepszym wyborem będzie dostarczanie naturalnego, zdrowego białka z jajek czy mięsa. Jego proszkowane odpowiedniki oraz skyry traktuj bardziej jako dodatek, który wypijesz sobie raz na jakiś czas.
Jeżeli chodzi o brak planu treningowego, konsekwencją tego nie będzie jedynie drobne opóźnienie w progresie, lecz naprawdę znaczące spowolnienie postępów. Twoje mięśnie będą rosły nierównomiernie, a regeneracja praktycznie nie będzie istniała. Przestrzegam cię jednak przed kupowaniem planów treningowych od fit influencerów. W 99% przypadków są to gotowe programy, które służą jako maszynka do zarabiania pieniędzy właśnie na tobie. Zamiast tego lepiej poprosić o plan osobę, którą znasz i która ćwiczy na siłowni od naprawdę długiego czasu, najlepiej od 3 lat w górę. Dodatkowym plusem będzie możliwość zweryfikowania swojej techniki, a nie lecenie na czuja. Badania przeprowadzone przez zespół Columbia Psychiatry jasno wykazał, że brak odpowiedniej ilości snu negatywnie wpływa na naszą wydajność w pracy, wydłużając czas potrzebny do wykonania obowiązków. Ponadto niedostateczna ilość snu wpływa również na nasz wygląd zewnętrzny, prowadząc do pojawiania się niedoskonałości, np. worków pod oczami oraz wyprysków na twarzy. To tylko kilka z negatywnych skutków braku snu. W skrócie, powinieneś starać się spać co najmniej 8 godzin każdej nocy, ponieważ ta ilość snu pozwala na pełną regenerację organizmu i produkcję odpowiedniej ilości testosteronu. Różnorodne zainteresowania sprawią, że nie będziesz postrzegany wyłącznie jako dziwak, który musi nieustannie się rozwijać i robić postępy. Tego typu pasje wzbogacają życie, wprowadzając do niego równowagę, dzięki czemu nie będziesz się nudził, ograniczając się tylko do ciężkiej pracy. Ale wracając, hobby można podzielić na trzy główne kategorie: fizyczne, kreatywne i intelektualne. W swoim życiu powinieneś posiadać co najmniej jedno hobby z wcześniej wymienionych kategorii, które teraz pokrótce omówię. Jest to wszelkiego rodzaju sport czy aktywności zmuszające cię do ruchu. W szczególności polecam siłownię oraz sztuki walki. Taki zestaw treningowy wpłynie pozytywnie na twój wygląd, ale także na twój mindset oraz poczucie bezpieczeństwa. Regularny trening na siłowni pozwoli ci zwiększyć siłę i wytrzymałość, podczas gdy sztuki walki nauczą cię dyscypliny oraz umiejętności samoobrony. Dzięki temu nie będziesz bał się żadnej sytuacji, a co najważniejsze, zyskasz pewność siebie i nabierzesz pokory. Hobby intelektualne są niezwykle ważne, ponieważ zmuszają twój mózg do podejmowania decyzji, rozwiązywania problemów oraz ciągłego rozwoju. Jedną z najlepszych aktywności intelektualnych jest czytanie książek. Dzięki nim zdobywasz nowe umiejętności, zaczynasz rozumieć różne perspektywy i poszerzasz własne horyzonty. Jeżeli poważnie myślisz o samorozwoju, czytanie książek jest absolutną podstawą. Aktywność ta daje nieograniczone możliwości rozwoju, a to wszystko za jedyne 30-40 zł. Te aktywności nie wymagają dużego wysiłku fizycznego, liczą się jedynie twoje chęci i zaangażowanie. Warto podjąć się ich w wolnym czasie, kiedy będziesz miał ochotę, aby cieszyć się nimi bez presji ciągłego rozwoju. Do takich hobby należą gotowanie, granie na instrumencie, malowanie czy fotografia. W świecie chłopaków o tych samych zainteresowaniach owe hobby znacznie podniosą twoją atrakcyjność, sprawiając, że twój wolny czas zostanie dobrze spożytkowany, a codzienność nabierze nowego, lepszego koloru.
Dodatkowo w oczach kobiet staniesz się dzięki nim niesamowicie atrakcyjny, szczególnie jeśli będziesz potrafił dobrze gotować. To już wszystko na dzisiaj. Przypomnę tylko o Twoim zadaniu domowym, czyli wdrożeniu wszystkich podpunktów w przerwie między odcinkami. Pamiętaj również, że następny film pojawi się już w ten piątek, więc będziesz miał sporo czasu, aby zastosować się do tych wszystkich porad. Tymczasem widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!